Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu, a u nas dzisiaj taka robota. Odwiewamy zboże, a dokładnie odwiewamy żyto. Żyto sobie leci do kosza i do żmijeczki. No ale są i skarby. O, włączymy akurat. Nie wiemy jeszcze, co będzie z tym żytem, czy one zostanie na trochę dłużej, czy po prostu będziemy je sprzedawać. Na jednej działce było trochę, że tak powiem, ziela, dlatego trzeba było to odwiać. Mamy odwiane jakieś 15 ton. No i tutaj nam zostało jeszcze, ja wiem, 1/3 przyczepy i będzie koniec tak naprawdę. Także zobaczymy, ile tego wszystkiego skarbu tutaj będzie na koniec. Ale to, co tutaj widać, to jest tak naprawdę z jednej działki, bo reszta tego zboża no nie jest jakaś, że tak powiem, brudna. No zobaczcie. No gdzieniegdzie coś się trafi, a odwiane sami widzieliście. I odwiewamy, raczej kończymy odwiewać. Gdzieniegdzie coś się jeszcze trafi, ale do dalszego przechowywania będzie mogło to być. Nie jest to odwiewanie do siewu. No niestety jest ciemno, nic, że tak powiem, nie widać, także nie ma sensu dalej nagrywać. Mam nadzieję, że następny vlog będzie może z jakiejś uprawy na polu, nie wiem jeszcze. Zobaczymy, jak będę stał z czasem, bo mam trochę jeszcze dodatkowych innych obowiązków, ale miejmy nadzieję, że uda się coś jeszcze nagrać, może coś z krowami nagramy, ale żytko nie wygląda chyba aż tak źle. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym vlogu.